Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książek o śwince Peppie od wydawnictwa Media Service Zawada. Jedna z książeczek jest z serii książeczki Półeczki. Jest to najnowsza książeczka. Poprzednio, zobaczcie, między innymi ukazały się takie oto odcinki, chyba można je tak nazwać, bo są to telewizyjne bajki przeniesione na karty książki. Jest to super. A druga książka to Wielka Księga Bajek. Może zaczniemy od tej mniejszej. Skąd te cienie? Peppa, George i Rebeka grali w piłkę i George zamiast łapać piłkę, której nie mógł dosięgnąć, próbował łapać jej cień. I tak się zaczął temat cieni. Skąd się te cienie biorą? Czy można uciec przed cieniem? Co rzuca największy cień? Jak te cienie się zmieniają w zależności od pory dnia i co można robić nocą z cieniami? O tym wszystkim przeczytamy w książeczce Skąd te cienie, bardzo kolorowej, z przecudownymi ilustracjami. A książka Wielka Księga Bajek jest jedną z serii. Zobaczcie, ukazały się też inne. Co się bawi świnka Peppa oraz kolorowe listy świnki Peppy. A tutaj mamy z przyjaciółmi jest super. I jest tutaj kilka historyjek, kilka historii. Na początku jest spis treści, konkurs ulubieńców, nowa koleżanka, niecodzienna wizyta, lekcja gimnastyki, wizyta u przyjaciela. Przecudowne ilustracje, jak w każdej pepowej książeczce. I spójrzcie tylko, jedna strona to jest ilustracja, druga strona to jest tekst, który jest napisany ogromną czcionką. Dzieci nawet samodzielnie nie będą miały problemu, aby to przeczytać. Wyraźna, duża czcionka. No i mamy tutaj konkurs ulubieńców. Tak jest, tak jest. Konkurs ulubieńców. Każde z dzieci przynosi do przedszkola swoje ulubione zwierzątko. Poznajemy zwierzątka przyjaciół Peppy i dowiemy się, które dostanie zwierzątko nagrodę. Nowa koleżanka, czyli Emily Słoń, przychodzi do przedszkola i jest troszkę tym onieśmielona. Znamy ten odcinek doskonale, zresztą większość tych odcinków znamy z wersji telewizyjnej. Dalej jest niecodzienna wizyta. Książka jest fantastyczna i będzie na pewno cudownym prezentem dla fanów, fanek świnki Peppy, bo w jednej książeczce mamy kilka historii, które no myślę, że wszystkim dzieciakom przypadną do gustu. Nie znam dziecka małego, które by Peppy nie lubiło, więc na pewno będzie to fantastyczny prezent dla małych fanów Peppy. Wielka Księga Bajek z przyjaciółmi jest super. Więcej o książeczkach na blogu. W opisie do filmu jest link, gorąco Was tam zapraszam. A ja już dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.